25. urodziny Interbroker, awanse dyrektorskie w OVB Polska i warsztaty projektowego myślenia dla brokerów zorganizowane w PZU Życie. To były tematy, które w ubiegłym tygodniu wzbudziły Wasze zainteresowanie. Dzień dobry, tutaj Aleksandra Wysocka, redaktorka naczelna Gazety Ubezpieczeniowej w cotygodniowym programie Ubezpieczeniowe TOP 3. Dzień dobry. Dzisiaj mam gościa specjalnego, on tu już czeka, on zaraz będzie, spokojnie, nie denerwujcie się, już możecie mu tu wygrzewać miejsce kciukami w górę, bo wiem, że ekipa Interbrokera tam jest i ze swoim prezesem na dobre i na złe, nawet kiedy go wystawiono na jakieś tutaj przeżycia w postaci wystąpień online'owych, więc kciuki w górę, moi drodzy, Toruń pozdrawiam, ale też wszystkie miejsca, gdzie przedstawiciele brokerzy z Interbroker w Polsce działają, żeby lepiej służyć samorządom, ale nie tylko wszystkim klientom, więc szczególnie dzisiaj ciepło w stronę brokerską. No ale zanim przejdziemy do jubileuszu Interbrokera, bo o tym trochę więcej nam Robert Kożuchowski dzisiaj opowie już sam, bez mojego pośrednictwa. Tak, bo to jest ewidentnie numer jeden. Słuchajcie, 1150 odsłon to jest jakiś w ogóle rekord. To jest rekord. Więc tak jak tam jest 100 brokerów, to nie wiem, czy każdy po prostu tam czytał 10 razy, czy jakoś inaczej to zadziałało, ale po prostu petarda, moi drodzy. Więc o tym za chwilę, o tym za chwilę. O właśnie, tutaj witam wszystkich, którzy dochodzą. Cześć Aniu, witam Filipa. No i ujawniajcie się, bo tak jakoś weselej w ten zimny, mroźny, zaśnieżony dzień, jak jest nas trochę tutaj więcej, jak widzimy, że inni jeszcze żyją. Tak. No dobra, ale na miejscu drugim też naprawdę dobry wynik, rozmowa, właściwie wypowiedź Karoliny Kozłowskiej, która niedawno awansowała na stanowisko dyrektorskie w OVB. To jest taki cykl przez tą no, jedną z największych multiagencji w Polsce życiowo, no mieszaną, ale głównie skupiającą się na życiu i no, struktura taka MLM-owa, no i tam jak się naprawdę dobrze rekrutuje, dużo pracuje i jest się na 200% zaangażowanym, no to w którymś momencie przychodzi to stanowisko dyrektora krajowego, no i Karolina dołączyła do grona dyrektorów krajowych OVB, brawo dla Karoliny. No i jak ona to zrobiła, co jest dla niej ważne, o tym pisze, no i wy chcecie o tym czytać. O, cześć Cezary. Cezary, ja wiem, że ty jesteś multiagentem, ja już cię nie mylę wcale z Allianzem. Zobacz, jak się nauczyłam już. Tak, pozdrawiam wszystkich multiagentów i OVB też, ale nie tylko. Więc jeżeli chcecie trochę inspiracji albo po prostu zobaczyć, jak to robią inni, albo trochę Wam w tym grudniu potrzeba jednak doładowania, no to w MLM-ie, słuchajcie, to można się doładowywać, oni tacy są trochę nakręceni, no trochę bardzo nawet bym powiedziała, więc tutaj Co Karolina ma do powiedzenia, możecie sobie zerknąć. No ale na trzecim miejscu również tematy mocno, mocno brokerskie, bo zapowiadane jeszcze na kongresie brokerów podczas debaty, którą też miałam przyjemność prowadzić dla PZU Życie, młodzi dorośli, o tym, jacy są klienci tych młodszych pokoleń, czego oczekują, czy produkty ubezpieczeniowe są dopasowane do tego, jak oni żyją, czego potrzebują, czego się boją, co jest dla nich ważne. No i PZU na koniec tej debaty zapowiedziało dobrze, jest tu dużo ciekawych pomysłów, to spotkamy się wszyscy i w takich bardziej już kontrolowanych warunkach warsztatowych spróbujemy na nowo podejść do tej oferty życiowej. No i rzeczywiście, moi drodzy, trzeba było chwilę poczekać, bo dopiero w listopadzie te warsztaty się odbyły, ale za to jak? W sumie 40 osób wzięło w nich udział, byli podzieleni na 4 zespoły, gdzie brali udział brokerzy, ale też przedstawiciele PZU i to z różnych części biznesu, więc byli ci, co odpowiadają za produkt, za IT, za operacje, tak? Więc rzeczywiście, no, jak ktoś w ubezpieczeniach robi, no to wie, że każdy produkt ubezpieczeniowy to jest tak naprawdę rzesza ludzi i to mówimy i o tych produktach korporacyjnych, i o tych produktach indywidualnych też. No i żeby to wszystko się spinało, no to oczywiście nasz kochany klient musi być w środku, no ale on sam tam nie wystarczy, bo potrzebne jest też bardzo dużo procesów i ludzi, którzy to razem poskładają w całość. No więc oni się zebrali i obiecuję PZU, że pierwsze zmiany produktowe, zainspirowane właśnie przez brokerów, no już zostaną wprowadzone w życie jeszcze w tym roku, w grudniu. Tak mnie przekonywał w zeszłym tygodniu Tomek Łakomy, ja wierzę Tomkowi. Jak on tak mówi, no to przypuszczam, że rzeczywiście tak będzie. Wiem, że w sumie no, jeden ma być chyba jeszcze w grudniu, pozostałe w pierwszym kwartale zmiany mają się pojawić. No i myślę, że to jest naprawdę mega, mega dobry kierunek, żeby te produkty nie powstawały tak sobie z półki, tylko żeby no, były bliżej i klientów, ale też brokerów czy agentów, którzy no, są przecież najbliżej klienta. Oni go słyszą, oni mu towarzyszą i widzą, co tam się dzieje, co funkcjonuje, a co może niekoniecznie. Więc brawo tutaj dla PZU, dobra robota, no tylko wiadomo, że to nie można, nie starczy zrobić coś tam raz i potem wrócić do starego modelu, bo tak zmiana się nie zadziewa. Więc będę obserwowała dalej, trzymam kciuki i w ogóle brawo. No dobrze, ale ja wiem, że wy czekacie zupełnie wcale nie tutaj na PZU dzisiaj z całym szacunkiem dla lidera rynku, tylko na Roberta, który tutaj się pojawi, prezesa Inter-Broker. Robercie, czy jesteś z nami?
Witam, witam, jestem, cześć Olu, witam, witam, witam Państwa. Także jest.
Moi drodzy, ponieważ Robert tutaj w online debiutuje, oni są tacy bardziej stacjonarni, bo oni chcą być blisko i siebie nawzajem i klientów, no to w online Robert to nie jest tak, że co tydzień na live'ach występuje jeszcze, może to będzie dzisiaj ten przełomowy moment, więc dla Roberta proszę o bardzo duże kciuki w górę, tam wiecie, i na LinkedInie, i na Facebooku są takie sposoby, żeby tą obecność swoją zasygnalizować.
Tak, jest ok, dobrze. Widzę, że tu rzeczywiście się dzieje. Fajnie. O, jeszcze widzę, że Andrzej się pojawił. Cześć, Andrzeju. Robercie, Interbroker, 25 lat to już w życiu nawet człowieka, to już jest taki wiek, gdzie już mniej więcej człowiek coś sobą reprezentuje w miarę przewidywalnego. No i myślę, że po firmie brokerskiej to już też można powiedzieć, że już wiecie, kim jesteście. Najpierw chciałam Cię poprosić, żebyś trochę firmę przedstawił. No to, że jesteś z Torunia, no to nikogo nie zdziwi, bo to można tak strzelić i właściwie <laughs> jeżeli dobra firma brokerska, no to pewnie z Torunia, no bo co, bo skąd?
Zawsze. Tak, duże prawdopodobieństwo, że jak broker to z Torunia i faktycznie tak jest.
Dokładnie.
Jesteśmy z Torunia, mimo że działamy na terenie całego kraju. 25 lat temu powołaliśmy spółkę, wtedy tak naprawdę wymusiły to na nas miasto Poznań i Toruń, które chciały do obsługi brokera, który będzie osobą prawną, więc nasze indywidualne działalności jakby połączyliśmy, powołaliśmy spółkę i od tego czasu działamy jako spółka prawa handlowego. Oczywiście przez ten okres wiele przemian, transformacji, no w tym, tu muszę powiedzieć, tragiczna śmierć Krzysztofa Lange, wspólnika, ale też mojego przyjaciela, która na pewno miała spory wpływ na funkcjonowanie. Natomiast oczywiście czas w jakiś sposób powoduje, że sobie poradziliśmy i działamy dalej. Działamy prężnie, no bo w tej chwili kilka oddziałów w Polsce, no i obsługujemy klientów na terenie całego kraju. A tak jak powiedziałaś, że te nasze online'owe, zdalne działanie jest faktycznie moim takim, można powiedzieć, debiutem, bo my faktycznie wolimy pracować stacjonarnie, bo uważamy, że jakby bliskość do klienta, ale też praca pracowników daje lepsze efekty, też wymiana doświadczeń, wymiana zdań, wspólne przemyślenia, więc chyba nic nie zastąpi tego bezpośredniego kontaktu człowieka z człowiekiem.
No cóż, ja byłam u nich miesiąc temu już chyba, już to jak ten czas leci i muszę Wam powiedzieć, że rzeczywiście to jest jakieś niesamowite w ogóle miejsce, takie, gdzie widać wspólny mianownik, ale jednocześnie każdy też ma możliwość wyrażenia swoich pasji, swoich zainteresowań, to też w wystroju w ogóle siedziby. Tutaj mamy jakieś piłkarskie elementy, tu jakieś jeszcze biegowe, tu jeszcze inne, rowerowe. No oni są ludźmi pełnymi różnych pasji i też do ubezpieczeń, bo z okazji 25-lecia naprawdę zrobiliście coś wyjątkowego, bo ja byłam naprawdę na wielu galach 20-lecia, 15-lecia, nawet 25-lecia się zdarzyło, czy 30-lecia, no ale czegoś takiego, co zrobiliście wy, to nie widziałam wcześniej, więc jakbyś, Robercie, powiedział, jak wy świętujecie wasze 25 lat.
Znaczy takim Takim głównym naszym świętowaniem to jest oczywiście studia podyplomowe dla wszystkich chętnych pracowników, fundowane przez spółkę, ale studia napisane, można powiedzieć, przez nas, przez pracowników, czyli program tych studiów, to czego chcieliby się nauczyć, uczyć, jest wymyślony przez pracowników. Tutaj pod kierunkiem Piotra Mikuszewskiego, który był takim, można powiedzieć, animatorem tych studiów. Wyszukaliśmy uczelnię i tutaj można powiedzieć tak na przekór wojnie toruńsko-bydgoskiej, uczelnia jest z Bydgoszczy, Wyższa Szkoła Gospodarki z Bydgoszczy, która podjęła się zadania i do tego programu studiów, który my nakreślaliśmy, zatrudnia fachowców, zatrudnia wykładowców i tak, żebyśmy realizowali to, co my uważamy, jest dla naszych pracowników potrzebne, żeby jeszcze lepiej obsługiwać klientów, no w tym przede wszystkim klientów samorządowych, bo to jest nasza główna działka, to ubezpieczenie gmin, powiatów, czyli samorządów terytorialnych.
O.
No i jesteśmy po czwartym zjeździe. W tych studiach bierze udział prawie połowa pracowników i ja też uczestniczę, także to też jest dla mnie nowe wyzwanie, mimo że ja mam duże doświadczenie samorządowe, bo 30 lat pracy w samorządzie, ale też dowiaduję się nowych rzeczy, ale też myślę, że mogę służyć radą i te dyskusje z wykładowcami, bo co jest ważne, to są też praktycy. Te zajęcia prowadzą też praktycy. Te dyskusje naszych pracowników i wykładowców to jest największa wartość dodana na tych zajęciach.
Moi drodzy, mi się wydaje, że można się od Interbroker tylko uczyć, tak, bo w bardzo ciekawy sposób tam się łączy ten profesjonalizm, czyli chęć doskonalenia się, pogłębiania wiedzy, czego studia podyplomowe takie szyte na miarę i to w tematyce, w której się specjalizują, no to są takim tego najlepszym wyrazem. Do tego taka bardzo duża relacyjność i gra zespołowa. No, jestem pod wrażeniem i uważam, że nawet wśród toruńskich tam pereł brokerki polskiej, no to jest coś wyjątkowego, więc no, trzymam bardzo kciuki, moi drodzy, za kolejne 25 lat. Gratuluję wszystkim pracownikom, którzy nie dość, że naprawdę z pełnym zaangażowaniem pracują, to jeszcze potem w weekendy co drugi, tak, znajdują czas, żeby z tymi samymi ludźmi potem jeszcze się uczyć o tym samym. Bardzo dzielnie.
Znaczy, to też jest okazja, że szczególnie zjazdy stacjonarne, że wtedy możemy spotkać no, pracowników z wszystkich oddziałów, także to też jest też wymiana doświadczeń, a też takie pogłębianie relacji, bo studia są hybrydowo, czyli jedne zajęcia są stacjonarne, drugie idąc nowocześnie są zdalne, ale jednak wszyscy uważamy, że te zajęcia stacjonarne są dużo, dużo lepsze, ciekawsze i wydajniejsze dla nas.
No ja rozmawiałam też z kilkoma uczestnikami studiów, jak byłam u Was w Toruniu, no i właściwie wszyscy byli zgodni co do tego, że te stacjonarne zajęcia są jednak najlepsze, więc no zobaczymy, co tam dalej. Wiem, że będzie jakaś publikacja po obronach prac dyplomowych, myślę, że na pewno o tym napiszemy. To będzie, prawda, jesienią przyszłego roku.
Tak, tak. Jesienią przyszłego roku chcemy, znaczy będzie obrona prac dyplomowych i najlepsze prace, które zostaną wytypowane przez wykładowców, chcemy wydać w formie monografii książkowej. Myślę, że to będzie dobry materiał zarówno dla kandydatów na brokerów, brokerów, ale również dla naszych klientów, dla samorządów. Będzie to ciekawa książka. Chcemy ją też trochę napisać w takiej formie, żeby była łatwa do czytania, żeby to nie był taki podręcznik naukowy, ale żeby to było łatwe do czytania dla każdego, kto po nią się weźmie.
Ambitnie. No to zobaczymy, jak to Wam pójdzie, bo to jest duże wyzwanie. Na końcu tak chciałam dopytać, ilu Wy tam macie brokerów, bo wiem, że w sumie jest Was około setki, setka z kawałkiem i jaka część tej liczby to brokerzy?
Znaczy około 90% pracowników to są już licencjonowani brokerzy. My dążymy do tego, żeby każda osoba, która do nas przychodzi w przeciągu roku, zdała egzamin brokerski, to się realizuje, także mamy około 90% to licencjonowani brokerzy.
Moi drodzy, no właśnie to jest Interbroker, oni tacy są. Nie wiem, no mam nadzieję, że jak najwięcej takich firm jest w tym kraju. Wiem, że ja nie wszystkie znam, bo bardzo wiele firm brokerskich, oni po prostu lubią dobrą robotę, ale niekoniecznie się pchają na afisze. I myślę, że gdyby nie jubileusz, nie Piotr, który animował i studia, ale też tutaj dręczył prezesa, no pokażmy, pokażmy, wyjdźmy trochę do przodu, no to pewnie też byście się nie zdecydowali, żeby tak trochę wyjść na szerszą arenę z tymi waszymi działaniami.
No trochę pewnie tak, no bo w Toruniu tych brokerów, znaczy znacznie większych od nas jest przecież sporo, natomiast no, my robimy swoje, uważamy, że to, co robimy, robimy dobrze i robimy wszystko przede wszystkim po to, żeby klienci, których obsługujemy, byli jak najbardziej zadowoleni, a też żeby atmosfera w pracy była jak najlepsza, bo to też jest istotne.
No jak to wygląda? No bo to się jakoś łączy, prawda, bo zadowolony, profesjonalny pracownik to jest właściwie gwarancja zadowolonego klienta, w każdym razie bardzo zwiększa to prawdopodobieństwo, więc Robercie, jeszcze raz 100 lat dla Ciebie, dla całego zespołu. Tam nie traćcie tej swojej wyjątkowej energii, bo pewnie są różne momenty, też nie zawsze jest łatwo i można czasem zwątpić, no ale z takim zespołem to chyba się jakoś nawzajem motywujecie i ten poziom energii jest wysoki, sądząc po frekwencji zapowiadanej na waszym wigilijnym spotkaniu, które jest kiedy? Jakoś lada dzień, prawda? Kiedy?
Znaczy, nie no, przecież jesteśmy po wigilijnym, w sobotę mieliśmy wigilijne spotkanie, takie świąteczne, mikołajkowe można powiedzieć.
Już?
Zrobiliśmy je w tym roku trochę wcześniej, natomiast no, frekwencja to też można powiedzieć 90 chyba 2%, także to bardzo dużo, bardzo motywujące i takie podbudowujące.
I myślę, że wszyscy się dobrze bawiliśmy.
No tak, Interbroker nawet święta robi wcześniej niż rynek, więc tacy są. I wiem, że wy też mieliście z okazji jubileuszu wyjazd, prawda? I też tam jakiś bardzo, bardzo duża frekwencja była. Jeszcze jakbyś mógł dwa słowa o tym powiedzieć na koniec.
Tak, no z pracownikami wyjechaliśmy na taki wyjazd szkoleniowo-integracyjny, gdzie no, troszeczkę się szkoliliśmy, ale też odpoczywaliśmy, jeździliśmy na rowerach, no, plażowaliśmy i to była też frekwencja chyba 88%, także to też nas jako zarząd bardzo, bardzo cieszy, że pracownicy mimo tych godzin pracy, które razem spędzają, chcą jeszcze razem odpoczywać, chcą razem się uczyć. To jest taka chyba, myślę, taka największa wartość dodana i takie zadowolenie dla nas.
No cóż, dziękuję Ci, Robercie, za Twój czas. Uściskaj tam swój zespół, zarząd w pierwszej kolejności, ale też tak naprawdę tych wszystkich, którzy no, na co dzień wkładają to serce i swój czas, żeby to miejsce było tak wyjątkowe i ta firma była tak wyjątkowa, jak jest. Trzymam kciuki za Wasze prace dyplomowe, no i mam nadzieję, że się spotkamy jesienią, no i będziecie mieli wielki problem, które te prace są najlepsze, bo wszystkie będą najlepsze.
No to też, ale jak się okaże, że wszystkie, to wszystkie wydamy, a Ola, ciebie zapraszamy na pierniki do Torunia ponownie, także jak będziesz w Toruniu, zapraszamy na pierniki i kawę i na piłkarzyki do nas. Także.
Słuchajcie, oni mnie tak ugościli piernikami, że ja tu porozdzielałam te pierniki przez mój cały zespół i my je przez 2 tygodnie potem jedliśmy, tak? Więc <laughs> to jest właśnie toruńska gościnność.
Ale jeszcze, Ola, jak przyjedziesz, to następny raz oprócz piłkarzyków będą też szachy, bo tutaj taki dostałem fajny podarunek od pracowników i te szachy i będziemy robić takie chwile ciszy, żeby można pograć w ekspresowe szachy.
Tak.
Także.
Ekspresowe szachy. Myślę, że to jest coś właśnie dla mojego temperamentu, bo te takie zwykłe to ja już...
No nie.
<laughs>
Muszą być ekspresowe, żeby był czas na pracę.
Dokładnie. Chyba że połączyć takie szachorzyki zrobić i połączyć szachy z piłkarzykami i wierzę, że jak ktoś to zrobi, to właśnie Interbroker. Robercie, dziękuję Ci bardzo.
Ja dziękuję bardzo.
Szacunek dla Ciebie i dla całego Twojego zespołu. Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję bardzo, do widzenia.
Moi drodzy, to był właśnie Robert Kożuchowski, Interbroker. Oni mnie inspirują bardzo, tak? I myślę, że wiele możemy się wszyscy nauczyć, jak podchodzić do pracy zespołowej, do budowania firm i do służenia klientom właśnie w naszej tej branży bardzo pomocowej i ważnej tak naprawdę. Na koniec mam dla Was oczywiście zaproszenie do czytania naszego bezpłatnego codziennego newslettera, to nic nie kosztuje, a ta wiedza do Was sobie płynie.
Dla bardziej zaawansowanych, zaangażowanych Gazeta Ubezpieczeniowa co tydzień inwestycja od osoby 100 zł kwartalnie, nawet mniej. Więc słuchajcie, co to jest? A tam mamy i korpo, mamy życie, mamy sprzedaż, mamy prawo, mamy produkty, mamy bardzo dużo ekspertów, którzy też te ubezpieczenia jak my kochają, którzy się dzielą no, tym, co robią najlepiej i jak to się zbierze razem, to naprawdę masa inspiracji jest. Więc zachęcam, zróbcie sobie prezent albo w swoich firmach prezent i prenumerata, myślę, nie jest takim szalonym pomysłem. Zapraszam Was do tego gorąco. Zapraszam też do słuchania podcastów o ubezpieczeniach dla małych, średnich. Jacek Kasperski, Sezon na MiSia. Bardzo fajny jest Jacek, dodam też mega pasjonat ubezpieczeń. A Compensa w piątek bije rekord Polski w przytulaniu misiów. No tak, czemu by nie, więc ja oczywiście nie mogłam nie wziąć w tym udziału, więc w centrali Compensy się stawiam w piątek i będę ściskać te niedźwiedzie, ale misie misiami, a tak naprawdę edukacja ubezpieczeniowa również wśród tych mniejszych podmiotów no jest bardzo, bardzo potrzebna, bo o te większe zadbają brokerzy, tacy jak Interbroker, no a te mniejsze firmy, które przecież tworzą naszą gospodarkę w znacznym procencie, często nie mają żadnej ochrony. Więc tutaj do Was wszystkich mówię, tu w szczególności teraz do agentek i agentów, to jest trudny produkt, ale ci, którzy to robią dobrze, to realizują bardzo, bardzo ważną misję, więc zapraszam do posłuchania, może poczujecie inspirację, że w przyszłym roku to jednak małe, średnie będę ubezpieczać. Zachęcam, zachęcam. No a dzisiaj o 13:00 porozmawiamy o obowiązkowych szkoleniach. Dagmara Różańska z Warty, tu widzicie ten stoper. Tak naprawdę wszystkie zaświadczenia już powinny być dawno wysłane, bo zanim to towarzystwa przeprocesują, na przykład w Warcie to jest 60 tysięcy sprzedawców, z których każdy musi się tam opowiedzieć z tych swoich 15 godzin, to musi być sprawdzone również z nowymi przepisami. Przypominam, że na zaświadczeniach, żeby były ważne teraz, musi być PESEL, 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 PESEL przez PESEL. Więc to naprawdę ostatni moment. No i dzisiaj sobie o tym przypomnimy właśnie z Wartą o 13:00. Zapraszam Was bardzo ciepło do tego. No i pędzę dalej, pędzę właśnie do Warty. Będziemy też nagrywać zaraz wideo dotyczące właśnie obowiązkowych szkoleń. Więc ja się zmywam, ale problemu z energią nie mam. Interbroker mnie naprawdę naładowało. Myślę, że ten tydzień mam z głowy, sił mi nie zabraknie. A Wam też życzę świetnego tygodnia. Niech śnieg nie będzie szkodowy, tylko niech trochę Was i Wasze dzieci tam pocieszy. I może dotrwa nawet do świąt, bo czemu nie? Takie rzeczy też się zdarzają na tym świecie. Wszystkiego dobrego, moi drodzy, do zobaczenia.